Witam was w następnym odcinku na moim kanale. Z ostatniego odcinka maratonu mojej zdolności w dzisiaj jest w quizach. Dzisiaj gramy sobie w quizy. Dzisiaj zobaczymy, co mi w różnych quizach wypadnie. Na przykład mamy już pierwszy quiz z takim tutaj naszym tutaj koleżką. Jak miałbyś na imię, gdybyś był już stary? Tak jakie mam. Jaki jest twój ulubiony posiłek? Śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja, przekąski. Przekąski. No szczerze, przekąski. Oczywiście. Znaczy się obiad. Serio, bo na obiad mam fajne jedzenie, no serio. Co zrobi, zo, zrobiłbyś, gdyby twoi sąsiedzi puszczali głośną muzykę w środku nocy? Skrzy- skrzyczałbym ich, rów- również puściłbym coś głośnego. Od razu zadzwoniłbym po policję, spytam, czy mogę dołączyć do zabawy, ignorowałbym to. Skrzyczałbym ich. Serio, bo jak ktoś nie chce no, wyłączyć na przykład wam muzyki, to trzeba, no trzeba jakoś zareagować, no jak się dosłuchają, no to no. Co, co używasz jako wy... Co, co używasz jako wyszukiwarkę? Bing. Wolisz koty czy psy? Psy. Co, najbardziej, co najczęściej robisz na komputerze? Przeglądam media społecznościowe, oglądam filmy i seriale online. Uczę się nowych rzeczy, piszę, rysuję, tworzę muzykę i gram w gry. To robię. Oglądam różne filmy, nawet swoje czasami, a seriale. No może nie online, ale oglądam sobie na playerze lub na Netflixie. Czy lubisz awokado? Nigdy nie jadłem. Jaką umiejętność chciałbyś mieć? Latanie, niewidzialność, uzdrawianie, supersiła, wszechwiedza. To. Bo szczerze, jak ktoś nie będzie w przyszłości wiedział, a będzie miał takie pytanie na przykład o swoje życie, na przykład nie coś tam, coś, a wy będziecie znać swoją odpowiedź, jak będziecie mieli wszechwiedzę. No to dobrze odpowiecie, no. Albo uzdrawianie. Wiecie co? Uzdrawianie, no.
Uzdrawianie, no. Bo uzdrawianie też się przyda przyszło, yy, na swoim życiu. Ile godzin sypiasz na dobę? Nie! Wracam za chwilę. Dobra, jestem. Helena Fryderyk. Fryderyk? A szczerze? Hmm, nigdy nie słyszałem o słowie Fryderyk. Dobra. Teraz mamy sobie przed sobą kolejny quiz. W jakim typie domu powinieneś mieszkać? Dobra. Dobra. Co lubisz w domu? Przestrzeń i luksus. Cisza i spokój, wła- własny świat, dach nad głową i nadpowieść. To. Włas- własny świat. Co lubisz nosić w wakacje? Wygodne szorty, krzesiste koszule, zgrabne bikini, obciachowe sandały, słomiane kapelusze. Wygodne szorty. Co chciałbyś mieć na podwórku? Zadbany ogród, duży basen, owocowy sad, ładne dekoracje, plac zabaw. Zadbany ogród. A nie, duży basen. O, duży basen. A wiecie co? Zadbany ogród, tak. Bo wiesz, ja bo lubię piłkę nożną, szczerze. Ile przestrzeni potrzebujesz? Średni dom, duża działka, wielki krokowy dom, mały dom, ale ogromny garaż, mały skromny domek. Wielkość nie ma znaczenia. Tak, dla mnie wielkość nie ma znaczenia. Co wolałbyś mieć? Traktor, las, jacht, basen, drogie auto. Czy, ch- czy chcesz mieć dzieci? Oczywiście, no, bo czemu jakich potomków, no. Jak opisałbyś siebie? Żadny przygód, pewny siebie, zdeterminowany, godny zaufania, wyluzowany. Żadny, żadny, no, chciałbym przygody jakieś przeżyć jeszcze. Co wolałbyś zrobić? Wyjechać na tropikalne wakacje, wyjść na miasto ze przyjaciółmi, spróbować czegoś nowego, w spokoju obejrzeć serial. O, z przyjaciółmi. Duży dom na przedmieściach. Kurde, chyba takiej rzeczywistości chciałbym mieć. Ludzie. Dobra, mam przed sobą kolejny quiz. Co zaspokoiło twój głód? Sprawdź. No to zobaczmy. Ile przeważnie jadasz?
No, raczej przeciętnie, bo czasami wezmę dużo, czasami mało. No, przeciętnie, no. Dobra. Raczej przeciętnie, no. Jaki deser wolałbyś zjeść? Owoce, loda, ciasto. Loda. Co pijesz, gdy jesteś głodny? Tylko wodę, coś słodkiego, kolę lub sok, coś ciepłego, herbatę lub kawę. Jak wygląda twoje śniadanie? Kanapka, tost, coś sałatki, owoce, owsianka, płatki lub jogurt, jajka w, w jakiejkolwiek postaci, słodycze lub przekąski. Nie jadam śniadań. Mm. Hmm. Tak szczerze, płatki. Albo tam owsianka, owoce czy jogurt. Co masz ochotę teraz zrobić? Iść na zakupy, ugotować coś, usiąść przed telewizorem. No szczerze, no chciałbym, no coś ugotować, no. O, na zakupy, o. Czy lubisz zamawiać jedzenie z dostawcą do domu? Tak. Jaka jest twoja sylwetka? Szczupła, normalna, zaokrąglona. Wiecie co, mam normalną. Czy jesteś teraz głodny? Nie, nie jestem głodny. Co? O nie! Ta mnie tu pan, o kurde, mnie tu obraża. Sami zobacz, ja nie lubię hamburgerów. Was, znaczy, znaczy, co? Mi to pokazali, bo od razu wam mówię, nienawidzę burgerów. Ale nie zauważyłem napisu smaczny fast food. No, ja lubię fast foody. No. Tylko że nie hamburgery. Dobra. Dobra, moi państwa, mam ostatni, ostatni quiz na, na, na odcinek. I tutaj właśnie przychodzi rzecz straszna. Psychologiczny te- test wiedzy. Doktor Angela to zrobiła. Ty, Angela, ty. Kurde, ty sobie uważaj, bo ty pewnie ty jesteś psychologiczna. Zacznijmy już ten quiz. Jeśli ktoś zbyt często się śmieje, to w głębi duszy jest spięty, samotny, szczęśliwy. Hmm. No. Czemu zielony? A to test! A, dobra, myślałem, że to wybieranie quizów czy coś. Jeżeli ktoś dużo śpi, to jest zmęczony, zestresowany, smutny. Smutny! Smutny to może być pies, ale człowiek to kurna. Zobaczcie, pies chwilę będzie smutny, ale później to będzie kurna robił najlepsze memy na świecie. Jeśli ktoś mówi mało, ale szybko, to prawdopodobnie coś ukrywa, boi się. Boi się. Co? Jeżeli ktoś nie potrafi płakać, to jest Nie no, ja kurna, ja się tam nie znam. Jeśli ktoś je w, nienormal, w nienormalnych ilościach, to jest prawdopodobnie spięty. No i w końcu drugie udało mi się coś zgadnąć. Jeśli ktoś płacze z, z bła, błahych powodów, to jest wrażliwy. Wiem, bo mam, znam taką osobę, mam kolegę takiego. Jeśli ktoś irytuje się drobiazgami, to brakuje mu... Aha. Jeśli ktoś cierpi na B S R, to ma du dużo... Ja mam dużo pomysłów, a nie... A nie stresu. cztery na osiem. Pół na pół. Jest! Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczycie resztę filmów. Zobaczycie najnowszy film, który będzie w tej chwili pewnie przed waszymi oczyma. A tyle, ja wam dziękuję za odcinek i do zobaczenia i cześć!